Life seems impossible, look from a new angle. Change just one little thing. When life feels intolerable.
Cześć, witam Was ze słonecznej Tajlandii, Koh Tao, wyspa Koh Tao. Zatrzymaliśmy się w hotelu Sairee Hut. Zaraz Wam pokażę, jak to tutaj wszystko wygląda. Można powiedzieć, że to taki mini resort. Mamy tutaj basen, e, jesteśmy przy samej plaży, mamy też śniadanie wykupione, także zapraszam do oglądania. Nocleg rezerwowaliśmy przez Agodę. E, Wyszło nas to tysiąc, około tysiąc dwieście złotych, czyli jakieś dwieście trzydzieści złotych za noc ze śniadaniem. E, także uważam, że to jest bardzo dobra cena. Też jak przypłynęliśmy promem, e, przyjechał pan po nas samochodem, także przywiózł nas tutaj, e, bezpośrednio do hotelu. No i też kursuje tutaj kilka razy dziennie, e, taki busik, który właśnie, taki samochód, e, który właśnie wozi tam do promu, także myślę, że też wrócimy sobie, e, po prostu w cenie. Tutaj od razu przy wyjściu z hotelu jest, e, pralnia taka na monety, e, pięćdziesiąt batów, e, za pralkę albo siedemdziesiąt batów za pralkę, e, w zależności jak wielką pralkę chcemy, e, chcemy mieć. Tutaj skręcamy z głównej ulicy i wjeżdżamy do naszego resortu. Tu już się zaczynają pokoje, także można mieć pokoje bliżej ulicy, dalej od morza lub bliżej morza, dalej od ulicy. Tak one tutaj wyglądają. One są dosyć małe, wszystkie mają takie balkony, są też takie bardziej domki, takie bungalowy. Tu jest parking dla skuterów. O, i tu jest taka część bardziej hotelowa, ale z tego co widziałam, to chyba windy tutaj nie ma. Nas ulokowali tutaj, w takim budyneczku parterowym. My tu już jesteśmy kilka dni i tu jest właśnie nasz balkon. Także też fajne, bo to można powiedzieć taki dodatkowy pokój. Można sobie zawsze posiedzieć. I my tutaj teraz wchodzimy do środka. Mamy pokój trzyosobowy, jedno podwójne łóżko, jedno pojedyncze łóżko, klimatyzacja, lodówka, w której były trzy małe wody. Tutaj mamy szafę, ręczniki, e, safe, tak? Tutaj, e, taki jeszcze takie małe biuro, <laughs> można powiedzieć. No i łazienka.
Ej, ja chcę wodę się napić.
Prysznic taki na środku, kibelek. O, no i tu mamy też, tu mamy też, e, taki balkonik. Czesiek pracuje sobie.
Wychodząc tutaj z naszego pokoju, idziemy prosto i tam jest basen, morze, tam jest też restauracja, w której można zjeść sobie obiad czy kolację i też śniadanie. Tutaj witają nas ptaszki. Te ptaszki mówią, <laughs> przynajmniej jeden. Zobaczymy, czy coś uda nam się posłuchać. Hello? Powie coś do nas, czy nie powie? <laughs> O, powiedział. <laughs> Tutaj ptaszek mówi w kilku językach. Mówi po angielsku, po tajsku. <laughs> Tutaj są też takie dwupoziomowe apartamenty. One chyba jako deluxe były w Agodzie czy coś. I tutaj tak samo, to już jest wszystko coraz bliżej plaży, bliżej morza. Ale to było dużo droższe. Zresztą z takimi dziećmi, jakimi jesteśmy, to dwupoziomowy to tylko stres. Także tak. Tu jest recepcja i tu właśnie jest ten samochód, który nas przywiózł, czyli taki pick-up. Po prostu on jeździ ze cztery razy dziennie. Bezpłatnie. Tu już mamy basen. Tu jest właśnie recepcja. Tu jest basen. Ten pierwszy basen jest bardzo głęboki. To pewnie taki dla nurkowania z butlą do nauki. Nie wiem, ile on ma, ale pewnie ze trzy metry, jak nie więcej. A tutaj mamy już drugi basen. O, tam już dzieciaki, widzę, szaleją. E, tu jest taki brodzik, można powiedzieć. E, a tu już jest taki trochę głębszy, to nie wiem, z metr trzydzieści.
Hejka, rodzina kwiatków.
Później się... Co tam robicie?
Rodzina kwiatków.
A, rodzina kwiatków, super.
Ula, przyłączy się do szyszki?
Tu mamy piękny widok też na morze.
Ula, przyłącz się do szyszki kwiatków.
E, też fajnie wieczorem, tutaj są takie lampki pozapalane, więc jest taki super klimat.
Ula, teraz do mnie.
Obok jest e, też jakiś inny hotel, w którym troszkę muzyka gra, więc tutaj jest fajnie wieczorem. Tutaj właśnie śniadanie się odbywa. Jesteśmy na śniadaniu. Tutaj jest taki bufet, kawa, herbata, mleko. Tutaj mamy smażony ryż i e, żółte, e, co tu mamy? Żółte makaron z warzywami.
Tutaj mamy e, po tajsku warzywa, taka zupa i mamy pananga, tofu. Fajnie. Codziennie jest jakieś inne tutaj jedzenie takie tajskie. Tu mamy jakieś e, takie smażone w głębokim tłuszczu, nie wiem, tortille czy coś. Do tego jest sos taki chili, słodko-kwaś, słodki. Mamy ryż zwykły, jakieś soczki, warzywa, owoce. Tu akurat codziennie jest tak samo. Tutaj mamy jeszcze płatki, mleko, masełko, dżemik, no i tosty można sobie tutaj e, zrobić. Są też placki. Pani tu robi jajeczka, albo pan czasami.
Uh, can I have uh, uh, scramble? Scramble? Tak. You can, uh, you can pick it up uh, here. It's ready.
A tutaj jest plaża. Teraz jest przypływ. Później będzie odpływ taki, że jak tam tą czerwoną łódkę, tą czerwoną łódkę widać, to mniej więcej tam się będzie woda zaczynała. I tu wszędzie można e, wypożyczyć właśnie, znaczy wypożyczyć, wynająć sobie taki taxi boat i sobie gdzieś popłynąć. Ogólnie pięknie, rajsko, jest dużo drzew, więc daje cień. Ślicznie jest tutaj. Tutaj tą plażą ciągną się właśnie hotele, aż się dochodzi do promu, do portu. Też można wycieczki sobie zarezerwować. Wszystko ogólnie. Pięknie jest. Tak wygląda od strony morza e, hotel. Jest też bar, więc też są, jest duży, duży wybór czy napojów, czy drinków, czy jedzenia, no wszystkiego tak naprawdę, czy tajskie, czy europejskie. Tylko nie ma pizzy.
Tata, coś spadło, to jest
O, my to sobie już tutaj siadamy na samej plaży.
Co?
My już śniadanko właśnie jemy. O.
To po jedzonku, mama.
A to po jedzonku dostałaś?
Mhm.
Okej. To już rusza jakaś łódź. Podsumowując, hotel bardzo fajny, w bardzo dobrej cenie, w fajnym miejscu, bo jesteśmy przy głównej ulicy tutaj e, w, na Koh Tao. siedem Eleven jest bardzo blisko, restauracje, czy te owocowe szejki od razu pani po, przy wyjściu sprzedaje. No i pralnia jest, jest też joga niedaleko, treningi Muay Thai, także wszystko naprawdę, co tam sobie nie wymyślimy, to jest od razu pod ręką. Więc to na pewno ogromny plus. Śniadanie bardzo dobre, takie urozmaicone, można się najeść. Wszystko jest ładnie, pięknie, jest cicho, zielono, fajny basen czysty, plaża od razu, także ogólnie jest naprawdę, jesteśmy bardzo, bardzo zadowoleni. Z minusów no to mogę powiedzieć, że klimatyzacja jest, nie działa jakoś super ekstra, ale troszkę działa, jest wiatrak, który nam naprawdę ratuje tutaj życie. Jest wiatrak na suficie, który tak się kręci dodatkowo, także to nam na pewno dużo daje. Więcej minusów nie ma, ogólnie to same plusy, <laughs> także no bardzo fajnie. Dajcie znać w komentarzu, jak Wam się podoba nasz hotel i gdzie Wy się zatrzymujecie, jak jesteście na Koh Tao, a może też czy zatrzymacie się w tym hotelu, jeżeli tu będziecie. Dzięki za oglądanie naszego odcinka. Cześć!